Jednym słowem wyścigi jednodniowe lub krótkie wyścigi wieloetapowe. Coś mniej więcej jak Damiano Cunego. Ja go takim kolarzem widziałem, a w tym roku tak, to mnie zaskoczyło.
No to cię zaskoczył.
Myślę, sam siebie zaskoczył i zaskoczył wielu innych ludzi, prawda? W każdym razie jest młodym kolarzem i musiał dojrzeć, powiedzmy, czy dojrzewa cały czas jako kolarz i musi się gdzieś tam ukształtować i pod tym względem i widzimy, jaką drogę objął i którędy pójdzie, czyli po prostu po zwycięstwie na tegorocznej Vuelcie, po trzecim miejscu na Giro Italia, myślę, że czas na wygranie Giro Italia w przyszłym roku.
No to będzie walka z Iwanem Basso, bo czy Iwan w przyszłym roku raczej w Tour będzie celował?
Nie, ja myślę, że Giro Italia pojedzie tylko Vincenzo, a Tour de France Ivan Basso. Czyli jednym słowem, Iwan nie pojedzie Giro Italia. Z czego myślę, że się cieszy również Iwan, to znaczy ze zwycięstwa Vincenzo, bo w ten sposób powiedzmy cała presja mediów, dziennikarzy, sponsorów naszej drużyny będzie bardziej taka skierowana na Vincenzo i odpuszczą troszeczkę Iwanowi, <laughs> prawda?
No, rozłoży się trochę, tak. Sylwek, bo to rzeczywiście drugi wygrany wielki tour w tym roku, jak sam przyznałeś na swojej stronie, wygląda na to, że jesteście najsilniejszą ekipą na świecie.
Tak, naprawdę to taka refleksja tak mi się nasunęło, że nie tylko z dwoma różnymi kolarzami, prawda, zdarzało się to przy Armstrongu, Herasowi i Savoldelliemu, no ale Armstrong to był Armstrong, zwycięzca no, siedmiu Tour de France, więc no, mówi samo za siebie. A tutaj mamy dwóch kolarzy, którzy niekoniecznie na początku tego roku, czy powiedzmy w zeszłym roku można było powiedzieć, no oni na pewno wygrają wielkie tury, prawda? Iwan wracał po jakiejś tam przerwie, w zeszłym roku dużo ludzi go już przekreśliło, że nigdy nie powtórzy zwycięstwa w wielkim turze. A tutaj, tak jak zacząłem, nie tylko z Iwanem i Vincenzo, czyli dwoma różnymi liderami wygrywamy dwa wielkie tury, ale z dwoma całkowicie różnymi składami, prawda?
Tak.
Bo nikt, kto jechał Giro Italia oprócz Vincenzo, oczywiście nie jedzie Vuelty.
No i co jest dla nas ważne, w każdym składzie są Polacy.
I w każdym składzie są Polacy i tak więc można powiedzieć śmiało, że i Polacy się przyczynili do tego zwycięstwa, prawda? I dlatego ja też się ośmielam tak powiedzieć, że myślę, że na dzień dzisiejszy jesteśmy naprawdę, myślę, zdecydowanie najlepszą, najkompletniejszą drużyną na świecie. Nawet wczoraj, będąc wieczorem w supermarkecie, zaczepił mnie jakiś tam kibic tutaj włoski, rozpoznał mnie i tak samo nawiązując właśnie do tego powiedział, że chyba jedyna drużyna, którą jak się ogląda w telewizji, jak się ścigamy, widać, że jest drużyną, że jedziemy jako drużyna, że widać drużynę. Jeśli to mówi taki po prostu kibic, który gdzieś tam ogląda w telewizji wyścigi, to też o czymś świadczy.
Sylwek, a powiedz w takim razie coś o Nibalim. Jesteś z nim blisko, jeździcie razem od dwóch sezonów. Powiedz, jaki to jest człowiek, nie jaki jest kolarz, bo tutaj mniej więcej widzimy, ale jakim jest człowiekiem?
<laughs> Nie, ja myślę, wiesz, ja myślę, że musi dorosnąć jeszcze troszeczkę, to znaczy nauczyć się uważać na pewne rzeczy, jak tam, nie wiem, jedzenie, treningi, na takie drobnostki, które pozwolą mu jeszcze dorosnąć i wygrać dużo więcej. No ale w każdym razie, no, tak jak powiedziałem, tak jak wiemy, jest młodym kolarzem, chociaż bardzo, bardzo wiele lat już jako zawodowiec. No ale sam zresztą przyznał po Giro Italia, że wiele się nauczył już od Ivana Basso, wiele musi się jeszcze nauczyć. Więc myślę, że teraz po Vuelcie, czy z myślą o przyszłym roku, o Giro Italia, będzie zwracał większą uwagę może właśnie na tą codzienność, prawda? Na to właśnie co je, jak trenuje, jak się przygotowuje, a nie tak może to po prostu, bo tam miałem takie wrażenie, że w tym roku jeszcze po prostu robił to, co wydawało mu się, że może nawet nie wydawało. Chciał to przytrenował, nie chciał, to może trochę mniej trenował, prawda? Nie uważał na jakieś tam może reguły. No ale myślę, od przyszłego roku będzie już bardziej uważny na to, co robi. A oprócz tego jako kolega bardzo w porządku, dużo się kłóci, chyba z jednym z swoich najlepszych przyjaciół, czyli Romanem Kreuzigerem. Zawsze na zgrupowaniach gdzieś jesteśmy, tylko się przekomarzają, kłócą, a do tego nie. Bardzo dużo śpi. Myślę, że to mu mnóstwo pomaga w regeneracji na wielkich turach, bo właściwie
Czy to są jakieś typowe cechy Sycylijczyka?
nie wiem, czy... <laughs> ja myślę, że nie, jest dosyć spokojny, nie jest właśnie impulsywny jak wiele osób z południa Włoch. Jest naprawdę spokojną osobą, nawet jak gdzieś mu tam dokuczamy, jakieś docinki ciągle, to nie odpowiada, nie reaguje gwałtownie, czasem się uśmiechnie, nawet nie odpowie. A tak jak mówię, bardzo dużo śpi. Ja byłem z nim w pokoju na dwóch zgrupowaniach na Teneryfie, to praktycznie cały czas śpi. Jak tylko może, to śpi. Więc myślę, że akurat dla kolarza, tym bardziej na wielkim turze jest to bardzo ważne, czyli regeneracja i odpoczynek.
Tak powiedz, bo La Gazzetta napisała, że włoskie kolarstwo ma twarz emigranta. Czy to rzeczywiście jest aż tak przyjmowane, jak ktoś przyjedzie z Sycylii do Toskanii?
Właściwie bardzo dużo kolarzy z południa, to znaczy inaczej, myślę, że na południu nie ma kolarstwa, prawda? To jest tak jak nawet my Polacy, że gdzieś szukając szansy w kolarstwie,
No tak, ale my nie mówimy, że emigrujesz, powiedzmy, ze Śląska do Warszawy na przykład, a oni napisali, że on jest emigrantem.
no wiesz, może to tak po części jak wszyscy uważają, że Włochy kończą się na Rzymie, prawda? Poniżej Rzymu to już nie Italia, więc może stąd to się bierze.
Sylwek, powiedz, ty teraz wczoraj kolejne zwycięstwo odnieśliście i to z tobą w składzie.
Tak, chciałem jechać na wyścig, pomimo że był płaski. Dyrektor mi powiedział, że płaski wyścig to nie pojadę. Ja powiedziałem, że jeśli ktoś się ze składu wypadnie, to chciałbym jechać, żeby już jakoś tam nogą zacząć kręcić, może ciągnąć, pracować. I w końcu pojechałem na wyścig, wygraliśmy pierwszy, trzeci. Szkoda, że Kiki odchodzi od nas, tak teraz mi się nasunęło. Jednak było jego siódme czy ósme zwycięstwo w tym roku. Bardzo szybki kolarz, a niestety w przyszłym roku odchodzi do Quick-Stepu.
Jakieś jeszcze ruchy transferowe?
Całe mnóstwo. Tak jak to też się dzisiaj z gazety dowiedziałem, ale w sumie policzyłem i takie, że ze składu Liquigazu z tegorocznej Vuelty, z dziewiątki, 5 odchodzi w przyszłym roku, prawda? Później jeszcze kilku innych kolarzy, to więc myślę, że 10-12 kolarzy zmieni barwy w przyszłym sezonie.
A co z Pelizzottim? Czy ta jego sprawa będzie miała jakieś rozwiązanie?
Z Pellizotim cały czas przesuwają audiencję we włoskim Komitecie Olimpijskim i z tego co wiem, na 21 października chyba jest ostatnia czy ostateczna audiencja.
Ale przesuwają z jakiego powodu?
Nie wiem z jakiego, myślę po to, żeby się sezon skończył i w razie czego, żeby nie miał szansy się już ścigać w tym roku, bo chyba na to wygląda, skoro Valjavec wczoraj startował już na wyścigu, właśnie Gran Premio Modena, czyli jednym słowem Federacja Słoweńska najwyraźniej uniewinniła go, UCI nie wniosło jakiejś apelacji, odwołania i może się ścigać, a Pellizotti nie, to więc nie wiem, no każdy narzeka, każdy przynajmniej w Liquigazie, na działanie Związku czy Federacji Włoskiej, Kolarskiej czy Komitetu Olimpijskiego.
Sylwek, to co, w przyszłym roku 3 wielkie tury?
Nie, no myślę, że nie.
Znaczy ja mówię o waszej grupie.
Generalnie... A, myślałem, czy ja miałbym jechać trzy wielkie tury.
Nie. Pytam o to, czy wygrywacie 3 wielkie tury w przyszłym roku?
Wiesz, no, byłoby całkiem fajnie. Nie wiem, kto miałby wygrać Vueltę, szczerze mówiąc, no ale właśnie.
No i ja podam ci, poczekaj Sylwek, podam ci typy.
Ja też mam jeden typ.
Paterski, Szmyd i Bodnar.
<laughs> To znaczy,
Co?
Paterski, Szmyd, etapy, a ty na generalkę.
no, zobaczymy. Myślę, że będzie ciężko. Chciałbym, żebyśmy tak samo wykonali dobrą pracę jako Polacy na wielkich turach, a nasi liderzy potwierdzili się jako zwycięzcy wielkich turów. Myślę, że nawet Iwan będzie miał szansę, to znaczy wierzę w to, że Iwan będzie walczył o zwycięstwo w Tour de France. Na tyle, co go poznałem, jak jest zdeterminowany i przekonany, że coś może zrobić, to stać go na to. I jeśli w Paryżu, o czym już pewnie mówiłem, na rundach w Paryżu powiedział mi, że w przyszłym roku ja tu będę miał żółty koszul, to mam go za słowo. A Vincenzo po wygranej Na Vuelta España. Myślę, że będzie jeszcze bardziej zdeterminowany i pewny swoich sił i możliwości i będzie tak samo walczył o zwycięstwo w Giro Italia.